Marszałek Szymon Hołownia, nie wyszło mu wdeptywanie putina w ziemię. Niestety zaczął w. Dziękuję bardzo, panie pośle, dla pana informacji. Prosiłbym cię o zostawienie łapki w górę, ponieważ ostatnio YouTube ucina mi zasięgi. Dziękuję ci, przyjacielu. Wysoki Sejmie Kartka z kalendarza 1 listopada 2014 roku. Rafał Trzaskowski mówił, że ryzyko wzrostu cen jest zerowe. Po tym jak 24 października razem z panią Ewą Kopacz, jako minister do spraw europejskich, Rafał Trzaskowski zgodził się na drugi pakiet klimatyczny na lata 2020-2030. Pokażcie mi jedną polską rodzinę, jednego polskiego przedsiębiorcę, jednego polskiego rolnika. Może pan Władysław Kosiniak-Kamysz by pokazał, który płaci mniej za rachunek za energię elektryczną. Nie ma takiego. Ale na szczęście dzisiaj od godziny 12. Trybunał Konstytucyjny może Polskę uwolnić od tego koszmaru. Od koszmaru wysokich cen energii. Rachunki mogą być niższe, Tak jak mówi Karol Nowrocki o 30-40%. Myśmy zaskarżyli ten pakiet klimatyczny do CUE, Nas okradło sprawa WETA, ale poszliśmy do Trybunału Konstytucyjnego, bo my mówimy po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy i w przeciwieństwie do tego radykalnego lewicowca Rafał Trzaskowskiego, który mówi o aborcji i mówi o języku śląskim, my mówimy o tym, co jest ważne dla Polaków: o drożyźnie. My chcemy niskich cen energii, my chcemy, aby Polacy mogli płacić jak najmniej za rachunki za energię elektryczną. Dziękuję bardzo, Dziękuję. panie pośle. Dziękuję bardzo, na... Panie marszałku, Wysoka Izbo, w czwartek, 15 maja na trzy dni przed terminem wyborów byłem świadkiem niecodziennego wydarzenia. Szanowny pan marszałek Szymon Hołownia po zakończeniu swojej konferencji prasowej zmierzał do gabinetu. I cóż się stało? Wchodząc po schodach skierował wzrok w kierunku dziennikarzy siedzących przy stolikach prasowych i zaczął kilku z imienia i nazwiska przywoływać i zwracać im uwagę głośnym, głośno, dlaczego nie byli obecni na jego konferencji prasowej. I szanowni państwo, czy na trzy dni przed wyborami do marszałka Szymona Hołowni dochodziła perspektywa porażki wyborczej i nie wytrzymał ciśnienia tej perspektywy? Marszałek Szymon Hołownia nie wyszło mu wdeptywanie Putina w ziemię. Niestety zaczął. Wde... Dziękuję bardzo panie pośle. Dla pana informacji jestem człowiekiem znanym z tego, że utrzymuję przyjazne stosunki również z dziennikarzami, którzy koniecznie musicie to przegłosować. Złóżcie wniosek, bardzo proszę, żebyśmy mogli rozpatrzyć go na następnym posiedzeniu sejmu. Wybierzecie nowego marszałka. Panie pośle Skalik, poczucie humoru, dobre relacje między ludźmi, uśmiech, to są te rzeczy, które w Sejmie mają miejsce. Jak Pan chce się gdzieś doszukiwać spisków, to proszę naprawdę nie u mnie. A jeżeli Pan chce wyrazić mi współczucie w związku z tym co zaszło w pierwszej turze wyborów. Księga kondolencyjna jest w moim gabinecie. Bardzo proszę z załącznikiem, jak to się mówi u nas na Podlasiu, z reklamówką. Jestem chętny pana przyjąć. Zwrócę się do pana czule i po nazwisku. Szanowny panie marszałku, nieobecny panie premierze. Składam wniosek formalny o przerwę informacji pana premiera w sprawie nielegalnego finansowania kampanii wyborczej. Panie premierze, nieobecny panie premierze. Aby utrzymać władzę, posuwa się pan do bezprawnych metod. Fundacja Akcja Demokracja kierowana jest przez byłego asystenta pani poseł z Platformy Obywatelskiej, którego Rafał Trzaskowski zapraszał na swój kampus oraz obsypywał nagrodami. Aby się odwdzięczyć, w tej chwili wydał ten pan setki tysięcy złotych na spoty polityczne promujące. Obóz Platformy Obywatelskiej bez oznaczania komitetu oraz źródeł finansowania. Jest to ordynarne złamanie prawa, a podległe służby panu premierowi chronią ten układ. Panie premierze, pod pana rządami uczciwe wybory to farsa. I kolejny dowód, iż prowadza pan atrapę demokracji, w której w wyborach mają decydować deweloperzy, windykatorzy Dziękuję i tajne służby. Pośle. Drodzy Polacy, nie dajcie sobie wyborów. Ja zagłosuję na Karola Dziękuję panie pośle. Pan poseł Matecki ma wniosek przeciwny. Proszę bardzo. Panie marszałku, wysoka izbo, składam wniosek przeciwny. Nie powinniście się tłumaczyć, tylko wycofać swojego kandydata. Dlaczego? Od wyjścia z internowania informuję, że na nielegalne finansowanie kampanii wyborczej przed pierwszą którą poszły setki tysięcy złotych. Przeznaczały je organizacje osobowo powiązane ze środowiskiem Koalicji Obywatelskiej. Hejterskie spoty uderzające w kandydatów Nawrockiego, Mencena i Brauna, ale również wprost wspierające Trzaskowskiego. Publikowane były przez organizacje finansowane ze spółek Skarbu Państwa i z zagranicy. Gdzie jest NASK? Gdzie PKW, gdzie ABW, gdzie prokuratura? Wszystkie te instytucje od dawna wiedzą o nielegalnym finansowaniu kampanii przez środowiska sprzyjające Trzaskowskiemu. Pytanie, czy nie robią tego celowo? Domagamy się wyjaśnień w sprawie nielegalnego finansowania kampanii. Wyjaśnień powiązań Małgorzaty Trzaskowskiej z kierownictwem Fundacji Twój Głos jest ważny. Dziś cała Polska krzyczy – byle nie Trzaskowski! Zapraszam na jutrzejszy parlamentarny zespół przeciwdziałania bezprawiu Bezpieczna Polska, gdzie przedstawimy szeroko informacje na ten temat. Dziękuję. Wysoka Izbo, pokrzyczeliście już państwo na siebie. Pan Matewski z panem Nitrasem rytualnie powysyłali się do więzienia. To może dla odmiany porozmawiamy o sprawach ludzi, a konkretnie o sprawach tej grupy, która naprawdę ma w życiu ciężko, ma w życiu pod górkę której strona rządowa obiecała, że w ciągu 100 dni ich sprawa, sprawa asystencji osobistej zostanie załatwiona, minęło 500 dni i ciągle nie została załatwiona. Ja mam pytanie do strony rządowej, a konkretnie też biorąc, do pana ministra finansów i do Platformy Obywatelskiej. Kto i dlaczego blokuje ten projekt? Dlaczego ludzie, którzy naprawdę mają w życiu ciężko? Kolejne dni, tygodnie, miesiące, zaraz będzie lata, będą czekali na oczywistość, cywilizacyjną oczywistość, do której zobowiązuje nas konwencja podpisana przez Polskę kilkanaście lat temu, i ciągle nie mogą się doczekać na to, żeście tę naprawdę elementarną obietnicę zrealizowali. Dziękuję. Wysoka Izbo, żałuję, że nie ma pana ministra obrony narodowej. Tygodnie temu zarzucił mi kłamstwa i to nie byle jakie, bo, cytuję, ordynarne kłamstwa. Tutaj jest ten słynny dokument, który zaprezentowałem, datowany na 7 lutego bieżącego roku, a podpisany przez generała dywizji Dariusza Malinowskiego. Panie ministrze obrony narodowej Kosiniak-Kamysz, w którym miejscu pan generał dywizji Malinowski skłamał i to w sposób ordynarny? Cytuję, napisał tak. W związku z koniecznością uregulowania wymagań, jakim mają sprostać żołnierze Sił Zbrojnych RP kierowani do realizacji zadań na obszarze Ukrainy lub kierowani do pełnienia służby w komórkach odpowiedzialnych za pomoc, koordynację i szkolenie Sił Zbrojnych Ukrainy, gdzie tu jest miejsce mowa o ataszacie w Kijowie? A może kłamie generał w stanie spoczynku Kit Kellogg, główny doradca Donalda Trumpa, jeżeli chodzi o sprawy ukraińskie? Wnoszę w sposób formalny o odroczenie obrad i informację ministra obrony narodowej na ten temat. Dziękuję. Mam pytanie, dlaczego nie pytacie Polaków o to, czy chcą kolejnego, kolejny wspólny, europejski dług? Do tej pory szantażują nas jeszcze przecież funduszem covidowym. Ostatnio się dowiedzieliśmy, że wyeliminowano Polskę z Europejskiego Programu Przemysłu Obronnego. Mówił o tym nawet wasz europoseł Halicki. Podobnie prawdopodobnie będzie także z programem SAFE. Dlatego mam pytanie: dlaczego o to wszystkiego nie pytacie Polaków? Dlaczego mieliście być przecież tą siłą, która nie zostanie ograna na, na europejskich salonach, a okazuje się, że tak naprawdę sprzedajecie polską suwerenność, polską obronę narodową, za co? Żeby tylko i wyłącznie właśnie Bundeswehr i armia francuska na tym funduszu korzystały. Pytam o to proszę tutaj ministra obrony narodowej o tym, żeby to Polakom wytłumaczyć.